Bezsens. Nie wie po co biegnie, ale czuje presję. Nie wie co to będzie, tylko robić pęgę. Chce mieć coraz więcej, później ma depresję, gubi się kompletnie. Miałem kolegę, on lubił codziennie zaciągać się skrętem. Za pierwszym razem go uratowali, ale po drugim stanęło mu serce. Miał wielu idoli i chciał być jak oni, a oni rzucają to ziarno, by owoc wydało, a śmierć bezlitosna zabiera i ścina te plony. Ej. Posypane blaty,polepione blanty, napalone panny, ale tak poza tym trochę dziwne stany,siada mu na bani,widzi tylko straty. Straty. Ale nim to zrozumie, że czuje tę pustkę i smutek pomimo tych uciech, to prędzej zobaczysz nekrolog i przejmą się ludzie,napiszą nagłówek. A później zapomną i w sumie nie zmieni się nic. Zamiast zabierać ich na samo dno,weź ty im pokaż to raczej jak żyć. One lubią seks, one lubią mieć, one lubią flex, one lubią jazz, one lubią haze, one lubią cię, one lubią bad. Robisz je, ale może weź i puknij się w łeb. Pierwsi wyciągają rękę po kwit, na teledyskach są źli. Jak przyjdzie pora na odpowiedzialność, to wtedy nie zgłosi się nikt. Bez odbioru, ziomuś, nie mów nic nikomu. Może wróć do domu, spróbuj komuś pomóc. Co z ciebie za facet, a twoją S-klasę byś zamienił w klasę, bo na razie raczej nie świecisz przykładem, a ta bransoletka, wiesz, trochę to słabe. Słabe. Kiedy to widzę, to piszę do ciebie i kiedy to widzę, to piszę od siebie. Niewiele ci mogę powiedzieć, ale to wielkie ma dla mnie znaczenie. Znam takie życie za dobrze, znam takie życie na bombie, jak budzisz się rano i trzęsie tak bardzo, że nie masz już siły, by nawet się podnieść. Znam picie od nocy do rana, znam życie od klina na kaca i wycie o świcie, gdy pijesz codziennie, a przecież to była jedynie zabawa. I znam to uczucie, gdy budzą cię znowu wyrzuty sumienia, bo zamiast pokochać to ciebie rozbieram, a po tobie zostaje pustka i samotność wielka. Wiem też, jak boli depresja, wiem to, jak od niej uciekać, znam te znieczulenia i świadomość tego, że nieraz na świecie trzymała mnie tylko tabletka. To właśnie jest po drugiej stronie, a tego ci nikt nie opowie i może to jest zawinione, a może to nie jest ten moment, gdy zaczęli widzieć swój problem. Wiem, że to obecne wzorce, chociaż nie sądzę, to sądzę, że mogę to powiedzieć tobie i może do kogoś to dotrze. Dla świata to słaba komedia, dla świata to kicz i tandeta, ale gdy stajesz na krawędzi życia, tamtych przy tobie już nie ma. Teraz zostawiam to w twoich rękach, od ciebie zależy, co będziesz wybierał. Gdy czas nam ucieka, nie zwlekaj, bo czeka na ciebie świat cały tu do przemienienia. Nie chcę być twoim wyrzutem sumienia, bardziej tym, który przestrzega. Poznałem życie na dnie, a wielu go chce, stąd jest ta piosenka. Ostrzegam.